Dobry wieczór, dobry wieczór, kochani. Otwieramy paczuszkę od Zagipsowana twarz, gdybym cokolwiek pomyliła. Boże, nie, zagipsowane usta. <laughs> Kurczę, Sylwia, przepraszam, to zawsze z tym twoim nikiem to mam problem. Jeszcze raz, zagipsowane usta, tak. Dziękuję ci pięknie jeszcze raz z całego serca. Kurde, po prostu Sylwia. No i cóż, bierzemy się za rozpakowywanie. Oczywiście jestem bardzo, bardzo ciekawa, co będzie w środku. Lecimy, lecimy. Cóż to za niespodzianka tutaj czeka. Zawsze, zawsze to jest ciekawość świata. Nie wiem, kochani, nie wiem, cóż to jest w środeczku. O, paczka w paczce. Nagrywaj. Nagrywaj, nagrywaj, kochany. Cóż my tutaj mamy? Dobra.
Kolejna paczuszka.
Nie. Głośniki mamy. Będziemy słuchali muzyki, tak? To tak, tak. A to co to jest? No, tu jakaś blokadka, tu to. No nie wiem, nie wiem. Ciekawa sprawa. <laughs> Ciekawa sprawa. Kabeleczki, ładowareczka. O, zaraz was przełączę, kochani, na inny kanał. Proszę bardzo, pilociki. O, tutaj mamy jakiś Ła kurczę, to jest chyba taka wielofunkcyjna ładowarka, nie wiem. O, proszę. No to wiem, do szczoteczki elektrycznej. Cóż my tutaj dalej mamy? Kabeleczki. Pięknie, pięknie. Kolejne kabelki, kochani. No i cóż mogę powiedzieć? Kabeleczki, kabeleczki, kabeleczki. O, mamy router. Płyteczka. No i kochani, tutaj kabeleczki. To ja nie wiem, co to jest.
To też bajera ciekawa. No cóż, kochani, tak się prezentuje paczuszka od zagipsowane usta.
Czyli Sylwia.
Sylwia, o Sylwia to Sylwia. Jak coś, to mnie dokręcisz imbusem. No przepraszam najmocniej, no nie mogę zapamiętać. Pięknie dziękuję za przesyłeczkę, bardzo mi miło. Życzę przyjemnego, stosunkowo udanego wieczoru. Całujemy Was tam, gdzie W samą Dziękuję, Sylwia, jeszcze raz wielkie serduszko.
Lubicie. Potylicę.
Buziole.